W medytacji wcale nie chodzi o spokój. Spokój, który uzyskujemy dzięki medytacji, wynika ze zmiany perspektywy. I to zmiana perspektywy, zmiana poglądu, jak rzeczy się mają, jest sednem medytacji. Jeśli natomiast skupiasz się na tym, żeby uzyskać spokój, to wtedy musisz się utożsamiać z myślami, bo jakiś ja chce uzyskać coś albo pozbyć się jakiegoś lęku, więc jest identyfikacja, więc to cię oddala od spokoju. Obserwuj myśli i emocje tak, jakby były po prostu zjawiskiem. I wtedy zobaczysz, że to jest tylko i wyłącznie zjawisko i ty tym nie jesteś. A ta zmiana perspektywy uwolni cię od cierpienia. Inaczej mówiąc, sednem medytacji jest zrozumienie nieosobistej natury rzeczy i zjawisk, nieosobistej natury myśli i emocji, które pojawiają się w twoim ciele. Jeśli interesuje Cię temat buddyzmu, medytacji czy przebudzenia, to nie zapomnij mnie zaobserwować, polubić i udostępnić wszystkim,